Cześć, w dzisiejszym filmie Wam pokażę aktualizację odnośnie zarabiania coinów w tej grze. Trochę się pozmieniało, plus wytłumaczę mniej więcej, jak wyglądają wszystkie industrie i skille. Zacznijmy może od podstaw. Niedawno miał listing token PIXEL. Mamy go w grze, możemy go mieć na portfelu Ronin. I berry zostały wszystkie przepalone na piksela, a nową walutą są coiny w grze. A ogólnie jak potrzebujecie coinów, nie wymieniajcie ich za piksela, bo to jest drogie. Można handlować między graczami. I największa zmiana to zarabianie właśnie waluty w grze. Teraz możemy zdobywać coiny piksela przez zadania. I jeśli chodzi o kupowanie, wszystko wygląda tak samo, ceny są te same, tylko w coinach. A jeśli chodzi o zarabianie, to jak widzicie, mamy zadanie na oddawanie różnych rzeczy. Zadanie po oddaniu trzeba odczekać 4 minuty i ono się nowe pojawi. Oczywiście zadania są różne, na różne rzeczy, można coiny, można piksele dostawać. I tu na przykład 70 desek za piksela to jest nieopłacalne, ale 5 jajek za piksela to już jest fajny deal. Tak samo popberry. Trzeba sobie samemu przeliczyć. Ja tak patrzyłem, że patrząc na to, ile kosztują coiny, to tak do 6000 coinów za piksela opłaca się oddawać zadania. Przy okazji też nabijamy sobie skille, bo tutaj pokazuje, ile nam expa doda do skilla. Jeszcze jedna ważna rzecz dla nowych graczy, nieoczywista. Tutaj jest krowa. Krowę karmimy momanch, który się tworzy w wiatraku i ona nam daje kupę i co jakiś czas mleko. Z kupy możemy zrobić kompost, bardziej jako podbicie sobie levela. Samą kupę też są zadania, żeby ją oddać na coiny również. Teraz myślę, że przejdę do omówienia skilli. Więc tak, pierwszy na liście jest farming. I farming oczywiście nabijamy sadząc i zbierając plony. To, jakie możemy kupić nasiona u Hazela, jest zależne od tego, jaki mamy level. Każde nasiona mają swój próg. Możemy sobie to sprawdzić na przykład na stronie Pixel Data. W skillach jest napisane, do którego levelu mamy dostęp do danej rzeczy.
Fajną stroną do tego też jest Pixel Tips. Tutaj możemy sobie wyszukać dany przedmiot, który nas interesuje, na przykład Momanch. Klikamy Crafting Info i nam pokazuje, gdzie się go produkuje i co potrzebujemy na niego, ile to kosztuje, jaką nam daje. Wszystko jest wyliczone, fajnie to zrobione na tej stronie. Ja tak miałem kiedyś w moim pliku Excelu, ale skoro tutaj to dodali, to już zrezygnowałem z aktualizacji jego. Kolejnym skillem jest gotowanie. Gotowanie rozwijamy w kuchence. Żeby używać kuchenki, potrzebujemy jeden hardwood albo 6 softwooda. Chyba że ktoś akurat używa, to musimy poczekać, aż skończy się jego rzecz i wtedy możemy swoją wsadzić. Jak widzicie, jest na szaro, mimo że... Kurczę, tutaj nie mam... O, tu mam wszystkie i teraz mogę wytworzyć, bo... O, mogłem wytworzyć, bo on nie kliknął jeszcze niczego. A teraz jak on kliknął, to już nie mogę wytworzyć, bo wszystko może być tylko przez jedną osobę naraz używane. Jeśli chodzi o kuchenkę u Karen na Terawilli, to niej mogą wszyscy naraz korzystać. Jeśli chodzi o landy, to wszystko jest przez jedną osobę w danym momencie używane. W gotowaniu tak samo, kolejne levele na kolejne rzeczy nam pozwalają. Ogólnie cała reszta skilli opiera się na tym samym schemacie co gotowanie lub no tak, bo jedynie w woodworku nie musimy niczego wsadzać, żeby działało. Po prostu wsadzamy elementy, klikamy, czekamy, aż się zrobi. Ale na przykład i w grinderze też nie musimy nic wsadzać, tylko przedmioty. Ale jeśli chodzi o Ceramist, to już musimy też wsadzić wood albo hardwood. Jak widzicie, mogę coś wsadzić, na przykład zrobić. Jeśli chodzi o forestry, to nabijamy ścinając drzewa. Drzewa mają kilka stadiów rozwoju. Jak się je zetnie razem z pieńkiem do zera, to wtedy są taką sadzonką małą, niewidoczną, takiego nie ma. Potem rośnie taki mały, on urośnie w tego i jak w kolejnym etapie jest troszkę większy, to możemy je ścinać, ale najlepiej jest poczekać, że będzie jeszcze większe i wtedy najwięcej drewna i expa z niego jest i wszystko wypada, bo tak to nie wypada hardwood ani sap, bo w kolejnych rzeczach też w tych levelach wypadają W przypadku Woodworka, znaczy Forestry, na początku wypada sam softwood, potem od drugiego levela wypada hardwood, od piątego sap. W miningu to wygląda. Zaraz pokażę, jak to wygląda. Jeszcze zanim pójdę do kopalni, to wam pokażę, że na Terawilli są opisane wszystkie rzeczy. Tutaj na przykład jest do ceramistu, tu Karen jest gotowanie, tu jest woodwork, tu jest kopalnia, tu jest winery, tu jest slug slime, tu jest apiary. Także wszystkie, i tu jest ten kurczak. Wszystko można robić na Terawilli i zawsze będzie tego dostęp. Na farmach jest to ograniczone dla jednej osoby na jedno urządzenie w danym momencie. I na przykład, żeby kopać, musimy kupić drill tam u Hazela. I tak samo wypada na zerowym Aronite wypada i cały czas on wypada. Potem na landach, które są, jak to się nazywa? Które są zielone, wypada clay od drugiego levela. Na wodnych landach, takich jak mój, wypada salt block od piątego, a na void landach od 10. levela wypada voidtonium. Jeśli chodzi o kopalnie, to one są dla wszystkich dostępne, nawet na landach. Kilka osób naraz może kopać. Z tym nie ma problemu. Kolejny skill, Beekeeping. Beekeeping działa tak samo jak drill, znaczy jak mining, tylko że pszczoły wsadzamy do ula i na zerowym levelu wypada nam honey, potem zaczyna wypadać na drugim levelu wax i jeśli się nie mylę, na piątym wypada Queen Bee, dokładnie. Kolejnym skillem jest Textiler. Textiler działa jak Woodwork. Musimy sobie mieć przedmioty i sobie tworzymy. Tutaj każdy może tworzyć w każdej chwili. Na farmach jak znajdziecie to, to trzeba czekać na swoją kolejkę. Kurczaki działają też w tej samej zasadzie, tak jak mówiłem, wszystko. Zerowy jajka, drugi serca megi, piąty explosive, tu nie ma znaczenia, na jakim landzie. Beekeeping też nie ma znaczenia, na jakim landzie jest. Najlepiej szukać landów, gdzie są cztery obok siebie ule, cztery obok siebie ślimaki, do których właśnie idziemy, cztery obok siebie kopalnie. Wtedy mamy w jednym miejscu największy profit. Ślimaki również. Zerowy, drugi, piąty.
Jeśli chodzi o kurczaki, to nie ma landów, gdzie będzie więcej niż jeden, ponieważ kurczaki są takim stałą dekoracją landu, nie da się ich na inny land przenieść, ani dokupić, ani sprzedać. Winery, robimy wina, Beverage Master się nabija. Jeśli chodzi o biznes, to biznes robimy w Nucyberze. To jest taka, nie wiem w sumie, czy to jest współpracująca gra z pikselami, czy jak, trochę jest taka zapomniana. Możemy się dostać do niej przez automat lub przez link bezpośredni. Jest tu kilka zadań do wykonania na start, jak się przyjdzie, powrócić możemy też przez automat. Ogólnie lub tutaj wygląda w zasadzie, że odbieramy chip, idziemy oddać go, ale ja to już wrzucałem i tworzymy rzeczy w piwnicy, z których mamy, jak to się nazywa, z których mamy expa do levela. Jeśli chodzi o Animal Care, to ja jeszcze nie wiem, jak to wygląda, ponieważ nie mam peta. Jak wejdą pety, to na pewno nagram film o petach. Fishingu jeszcze nie ma i Exploration też jeszcze nie ma, nic do roboty. Myślę, że jeszcze na koniec pokażę aktualny event. Jest ciekawy. Na aktualny event, żeby trafić, musimy pójść na plażę. Jest tam kolaboracja z cyberkongami i możemy się dostać na wyspę. Na tej wyspie ogólnie ścinamy głowy wężom morskim. I te, tak jak widzieliście w zadaniach, te głowy można oddać. Ja ich nie oddaję za coiny, bo długo zajmuje, żeby pościnać ich więcej. A można trafić zadanie za piksela za te głowy, to wtedy warto mieć. Ostatnio 5 pikseli dostałem za 10 głów. Niektórzy widziałem, że dostawali nawet 10. Tutaj jak przyjdziecie, to będzie leżało dużo kogium. Ono jest ogólnie po mapie rozrzucone. Ja tam na Twitterze wrzucałem kilka postów. Jak macie 10 kogium, to uruchamiacie jacht i płyniecie na wyspę.
Nie wiem, ile czasu ta wyspa będzie istnieć. O, jak jest wąż, to możecie sobie ściąć jego głowę i dostajecie ją do EQ. One się pojawiają, jak się to kółko załaduje trochę czasu. Jak widzicie, znikają i potem znowu się za chwilę będą się kręcić, wtedy wyskakują. Żeby dostać ten mieczyk, trzeba tu przyjść na tą wyspę z siekierką i trzeba uderzyć chyba 10 razy w ten kamień i wtedy dostajemy mieczyk. I mieczykiem można ścinać głowy. Myślę, że to będzie... Jest szansa, że to będzie rozwijane, więc ten event raczej szybko się nie skończy. No widzicie, tutaj kręci się mieczyk. Mam głowę. Ściąłem kolejną. No to chyba z takich aktualizacji to wszystko powiedziałem. Piksele, a jeszcze wypłata pikseli. Wypłata pikseli jest możliwa bez VIP-a, bez niczego, przy tym, że bery trzeba mieć reputację, ale zadania na piksela są zależne od tego, ile reputacji mamy. Czyli jak mamy landa, jak mamy VIP-a, to mamy lepsze zadania w tym u Gosa. Znaczy nie u Gosa, tylko u Hezela. Wypłacamy je na portfel Ronin, a z Ronina najłatwiej przesłać na giełdę Binance, wydaje mi się. Ja tak robię, ale jak tam jakieś inne macie ścieżki, to możecie po swojemu robić. Dzięki za uwagę, cześć.